Rektor Uniwersytetu Ekonomicznego, lider Stowarzyszenia Lepszy Kraków, lider też całego środowiska, które wywodzi się z Uniwersytetu Ekonomicznego, które bardzo mocno merytorycznie pracuje nad wizją rozwoju Krakowa. Będzie odpowiadać za kwestie strategii, za kwestie rozwoju, za kwestie przedsiębiorczości oraz planowania.
To jest na pewno na swój sposób wzruszający moment, bo bycie wiceprezydentem pierwszym w takim mieście jak Kraków to jest wielkie zobowiązanie, ale też absolutnie wielki przywilej, ale też musi towarzyszyć temu praca. Dzisiaj już jest spotkanie o godzinie piętnastej z dyrektorami wydziału, z prezesami spółek i w kolejnych dniach chciałbym odbyć wszystkie rozmowy z wszystkimi tymi, którzy zarządzają jednostkami, którymi mam kierować, żeby wspólnie uzgodnić bardzo praktyczny, pragmatyczny sposób działania. No i chciałbym bardzo konsekwentnie, krok po kroku zadania, które mi zostały przypisane, realizować, ale zarazem informować mieszkańców, opinię publiczną, jak sobie z tym wszystkim radzimy, bo myślenie w kategoriach rozliczalności jest mi również bardzo bliskim myśleniem.
Stanisław Kracik, były wojewoda, poseł, burmistrz Niepołomic z gigantycznym doświadczeniem samorządowym, będzie odpowiadać za to, co w samorządzie najtwardsze, czyli inwestycje, infrastruktura, gospodarka komunalna. Potrzebowaliśmy kogoś z takim doświadczeniem, kto na pewno temu zadaniu podoła.
Dla mnie priorytetem byłoby to, żeby e, mieszkańcy Krakowa odczuli, że jest zmiana, e, że jest myślenie o ich problemach, ale że nie ma takiego triumfalizmu po, zwyci- po, po, po zwycięstwie, ani nie ma też takiej postawy, że od nas się wszystko zaczęło, żeby kontynuować to, co dobre, żeby wykorzystać no, wiedzę i potencjał intelektualny tych, którzy tutaj pracują i, i na ważnych stanowiskach w strukturze miasta. Jeżeli ten okres takiego uzgadniania dalszych kierunków działań się zamknie w tych stu dniach w sposób taki, że da się sporządzić plan na resztę roku i na rok następny i, no i przygotować jakieś sensowne założenia do budżetu przyszłorocznego, to uznam, że ten czas dobrze wykorzystaliśmy.
No i Łukasz Sęk, młody radny, jeden z najmłodszych krakowskich, no już nie radny w tej chwili, przedsiębiorca, będzie odpowiadać za kwestie sportu, komunikacji, innowacji miejskich, czyli trochę sprawy bardziej takie społeczno-promocyjno-komunikacyjne, ale też jakby w, tych, w tym zakresie i pracował i w Radzie Miasta, i jako przedsiębiorca, w związku z tym nie mam wątpliwości, że poradzi. Jeszcze ustawa metropolitalna, też był w tej komisji, zna temat bardzo dobrze, a on jest bardzo ważny dla Krakowian.
Bardzo się z tego cieszę i bardzo dziękuję panu prezydentowi Miszalskiemu za zaufanie. Za zaufanie i powierzenie nadzoru przede wszystkim nad obszarem sportu, w którym musimy odbyć wiele rozmów i zastanowić się nad tym, jak ten krakowski sport powinien funkcjonować, jak powinien być też finansowany. Jest też obszar, którym zajmowałem się w Radzie Miasta Krakowa, czyli z jednej strony innowacje, z drugiej metropolia, rozmowa z okolicznymi gminami o tym, jak dobrze współpracować, jak szukać rozwiązań, które będą dobre dla mieszkańców nie tylko Krakowa, ale też tych gmin, okolicznych. Są sprawy związane z cyfryzacją, z przyspieszeniem tych procesów, które w urzędzie się dzieją w ostatnich latach, paradoksalnie w czasie pandemii, kiedy dużo procesów można było robić online, ale jednak są jeszcze rezerwy i myślę, że jeśli chodzi o otwartość danych, o możliwość takiego łatwego kontaktu, zresztą pan prezydent zapowiedział też profil mieszkańca dla każdej osoby, który będzie służył do załatwiania spraw urzędowych, więc to na pewno będzie też jeden z zakresów mojej odpowiedzialności.